Dzień dobry. Proszę o zajmowanie miejsc. Otwieram osiemnastą sesję Rady Miejskiej w Grójcu. Witam serdecznie panie i panów radnych. Witam pana burmistrza. Witam, witam serdecznie dyrektorów jednostek gminnych, szkół, przedszkoli, panie i panów sołtysów oraz wszystkich przybyłych na dzisiejszą sesję Rady Miejskiej w Grójcu, mieszkańców naszej gminy. Zanim przejdziemy do sesji, odczytam klauzulę informacyjną. W celu spełnienia obowiązku informacyjnego niniejszym informuję, że posiedzenia Rady Miejskiej w Grójcu są na bieżąco transmitowane przez dedykowany kanał internetowy YouTube i publikowane Na stronie B I P Gminy Grójec pod adresem w w w kropka grójec miasto kropka b i p kropka info kropka p l. Administratorem Państwa danych przetwarzanych w ramach procesu transmitowania posiedzeń Rady Miejskiej w Grójcu jest Rada Miejska w Grójcu z siedzibą Plac Wolności dwa w Grójcu. Współadministratorem danych jest burmistrz Gminy i Miasta Grójec z siedzibą przy ulicy Józefa Piłsudskiego czterdzieści siedem zero pięć sześćset Grójec w związku z zapewnieniem obsługi transmisji oraz przechowywania kopii nagrań z posiedzeń sesji Rady Miejskiej w Grójcu. Administrator powołał inspektora danych osobowych. W celu uzyskania informacji dotyczących przetwarzania przez administratora Państwa danych osobowych mogą Państwo skontaktować się z wyznaczonym inspektorem ochrony danych osobowych pod adresem siedziby administratora lub elektronicznie adres e-mailowy inspektor małpa grojec miasto kropka p l. Państwa dane osobowe w zakresie wizerunku oraz dźwięku będą przetwarzane na podstawie artykułu szóstego ustęp jeden litera C RODO w celu, w celu realizacji ustawowego obowiązku wynikającego z artykułu dwudziestego ustęp jeden b ustawy o samorządzie gminnym. Szczegółowe informacje dotyczące przetwarzania Państwa danych osobowych podczas posiedzeń Rady Miejskiej w Grójcu dostępne są w siedzibie Rady Miejskiej w Grójcu oraz na stronie internetowej B I P Gminy Grójec pod adresem w w w kropka grojec miasto kropka b i p kropka info kropka p l. Proszę o sprawdzenie kworum. W obradach uczestniczy szesnastu radnych, pięciu jest nieobecnych. Stwierdzam, że obrady są prawomocne. Państwo radni otrzymali porządek obrad. Czy do przedstawionego porządku obrad są jakieś uwagi i pytania ze strony Państwa radnych? Ze strony Pana Burmistrza? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Zagłosowało szesnastu radnych. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Państwo radni otrzymali protokół z sesji z dnia siódmego października. Czy do protokołu są jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z sesji w dniu siódmego października?
Nie, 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 nie.
siódmego października, to co mam? Opinii nie było, nie wetknę.
Nieważne, czytałaś?
Słucham?
Czytałaś protokół?
Tak.
No to jest jak czytałaś, tak. Zagłosowało szesnastu radnych. Stwierdzam, że protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Sprawozdanie z działalności burmistrza gminy i miasta Grójec za ostatni okres. Państwo radni otrzymali sprawozdanie. Czy do sprawozdania są jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt numer pięć. Wystąpienie doradcy Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego Oddziału Radom dotyczące programów rolniczych. Serdecznie witam panią Ewę Krupińską, która nam przedstawi te informacje. Oddaję głos.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Ewa Krupińska, jestem pracownikiem Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Grójcu. Siedzibę mamy na ulicy Mogielnickiej dwadzieścia osiem. W ramach naszych obowiązków pomagamy rolnikom, w ramach naszej działalności pomagamy rolnikom w wypełnianiu wniosków, wszelkiego rodzaju wniosków do agencji, poczynając od tych podstawowych, które praktycznie wszyscy rolnicy składają, czyli wnioski obszarowe, czy pomagamy także w uzupełnianiu wniosków o materiał siewny, wszelkich programów tego typu jak modernizacja gospodarstw rolnych, młody rolnik, restrukturyzacja małych gospodarstw, czy choćby programy, które ruszają teraz na małe przetwórstwo, gdzie rolnicy mogą się ubiegać o dofinansowanie, jak sama nazwa wskazuje, małego przetwórstwa, wytwarzania soków na przykład, ale także innych przetworów owocowo-warzywnych, mięsnych, mącznych. Jeżeli Państwo będziecie zainteresowani lub znali kogoś, kto będzie chciał uzyskać informacji na temat tych programów, to zapraszamy bezpośrednio do nas, do biura na ulicę Mogielnicką. W ramach naszej działalności organizujemy także szkolenia. Są to szkolenia z zakresu integrowanej produkcji roślin oraz szkolenia tak zwane chemizacyjne, czyli zastosowania środków ochrony roślin, które to szkolenia każdy użytkownik, nie tylko profesjonalny, ale wszyscy rolnicy, którzy użytkują i stosują środki ochrony roślin, powinni posiadać takie zaświadczenia o odbytych szkoleniach. Organizujemy także szkolenia do programów unijnych restrukturyzacji małych gospodarstw i młodego rolnika, gdzie kryterium punktowe było także za spełnienie, spełnienie punktu szkolenia. Rolnicy często do ostatniej chwili czekają z tymi szkoleniami.
I gorąca prośba do Państwa, jeżeli znacie takich rolników, niech nie czekają, bo takich szkoleń nie da się zorganizować w ciągu trzech dni, gdyż my mamy swoje procedury, ale i wolelibyśmy to robić konkretnie dla grupy osób, także wszelkich informacji. A gdyby ktoś chciał zasięgnąć większych informacji, to zapraszamy do, do Powiatowego Zespołu na ulicy Mogielnickiej dwadzieścia osiem, drugie piętro, są doradcy. Co prawda kadra się zmieniła, więc jak najbardziej zachęcam do zapoznania się z, z naszymi nowymi doradcami i tam myślę, że udzielimy więcej informacji. Także to chyba tyle. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Tak więc jeżeli Państwo będą mieli jakieś pytania, serdecznie zapraszamy na ulicę Mogielnicką w Grójcu. Tam więcej informacji można uzyskać. Przechodzimy do kolejnego punktu: interpelacje i zapytania radnych. Proszę bardzo, radny Daniel Marcinkowski, udzielam głosu.
Panie burmistrzu, pytają mnie mieszkańcy Częstoniewa, czy prawdą jest to, że planuje pan zamknąć szkołę? Dziękuję.
Proszę bardzo, pan burmistrz.
Na poprzedniej sesji radny Woźniak też o to samo pytał i odpowiedziałem, że żadnych planów w tym temacie nie ma. A co więcej, żeby w ogóle cokolwiek zrobić z likwidacją szkoły, najpierw musi się wypowiedzieć kuratorium oświaty i Rada Miejska podejmuje taką decyzję, a nie burmistrz. Ale planów na pewno nie ma. Chcemy tą szkołę wspierać, chcemy, żeby się rozwijała. Chcielibyśmy, żeby było więcej uczniów i będziemy wszystko robili, żeby było lepiej.
Czy Państwo radni mają jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Z sali pytania to za chwileczkę. W sprawach różnych. Państwo radni? Proszę bardzo, radny Henryk Feliksiak.
Nie wiem, czy to prawdą jest, szanowni państwo, że ponad sześćdziesiąt dzieci jeździ do Grójca z okolic Częstoniewa. To, to nie wiem, czy, czy to pani dyrektor będzie wiedziała, czy, czy pan burmistrz. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, pan burmistrz.
Z takiej poczty pantoflowej, z nieoficjalnych danych wiemy, że gro dzieci z tego obwodu szkolnego szkoły w Częstoniewie zapisuje się do szkół w Jasieńcu, do szkół w Grójcu, ale jeszcze jest taka liczba dzieci dzisiaj w szkole w Częstoniewie, która jakby no, daje taką optymistyczną iskierkę nadziei, że szkoła się utrzyma, że będą uczniowie nadal chcieli chodzić do tej szkoły i będzie się powiększało grono uczniów. Co niemniej nie wiem, z czego to wynika, że gro dzieci właśnie zapisuje się do innych szkół. Ale takie informacje ja też posiadam.
Dziękuję bardzo. Czy państwo radni mają jeszcze jakieś pytania? Nie widzę zatem. Przechodzimy do, do kolejnego punktu. Rozpatrzenie projektu uchwał w sprawach pod literką A mamy nabycia w drodze darowizny prawa własności lokalu mieszkalnego numer trzy znajdującego się w budynku przy ulicy Mogielnickiej. Proszę bardzo, pani Magdalena Śmietańska.
Uchwała Rady Miejskiej w Grójcu z dnia dzisiejszego w sprawie nabycia w drodze darowizny prawa własności lokalu mieszkalnego numer trzy znajdującego się w budynku przy ulicy Mogielnickiej sześć. Podstawa prawna, paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na nabycie w drodze darowizny od osoby fizycznej na rzecz gminy Grójec prawa własności lokalu mieszkalnego numer trzy o powierzchni użytkowej czterdzieści dwa metry kwadratowe, znajdującego się w budynku wielorodzinnym położonym przy ulicy Mogielnickiej sześć w Grójcu, dla której Sąd Rejonowy w Grójcu prowadzi księgę wieczystą R A jeden G pięćdziesiąt cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden na cztery wraz z udziałem wynoszącym czterdzieści dwa z trzystu dziewięćdziesięciu ośmiu części w nieruchomości wspólnej. Budynek zlokalizowany jest na działce ewidencyjnej numer tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć o powierzchni osiemset sześćdziesiąt osiem metrów kwadratowych, położonej w mieście Grójec. Dla nieruchomości wspólnej prowadzona jest księga wieczysta numer R A jeden G czterdzieści pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć łamane na dziewięć. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy i miasta Grójec. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Czy do przedstawionego projektu uchwały są jakieś uwagi ze strony Państwa radnych? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie nabycia w drodze darowizny prawa własności lokalu mieszkalnego numer trzy znajdującego się w budynku przy ulicy Mogielnickiej sześć w Grójcu? Proszę bardzo, głosujemy.
Panie Januszu? Zagłosowało szesnastu radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego projektu w sprawie z, y, uchwała zmieniająca uchwałę budżetową Gminy Grójec na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Proszę bardzo, pani skarbnik Mariola Komorowska.
<clears throat> Uchwała Rady Miejskiej w Grójcu z dnia dzisiejszego zmieniająca uchwałę budżetową Gminy Grójec na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Podstawa prawna. Rada Miejska w Grójcu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Gminy Grójec na rok dwa tysiące dziewiętnasty Rady Miejskiej w Grójcu z siedemnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się dochody budżetowe o czterdzieści jeden tysięcy trzysta trzydzieści jeden złotych osiemnaście groszy. Ustala się dochody w wysokości sto dziewiętnaście milionów sześćset czterdzieści dwa tysiące dziewięćset trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer jeden do uchwały budżetowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki budżetu o łączną kwotę czterdzieści osiem tysięcy sto trzydzieści jeden złotych osiemnaście groszy oraz zmniejsza się o sześć tysięcy osiemset złotych. Ustala się wydatki budżetu w kwocie sto dwadzieścia sześć milionów osiemset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. Zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer dwa do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Paragraf trzeci, paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy i miasta Grójec. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie jest krótkie, to może przeczytam.
No to mamy pani Mariolu, nie będziemy pani tu fatygowali.
No to nie czytam. Dziękuję.
Chyba że państwo radni chcą. Przechodzi, czy do przedstawionego projektu uchwały są jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały zmieniającą uchwałę budżetową Gminy Grójec na rok dwa tysiące dziewiętnasty? Zagłosowało szesnastu radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały w sprawie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodku wsparcia w schronisku dla osób bezdomnych lub w schronisku dla osób bezdomnych z usługami opiekuńczymi. Proszę bardzo, pani dyrektor Agnieszka Maroszek.
Do Podstawa prawna. Paragraf pierwszy. Zasady zawieszenia odpłatności za pobyt w schronisku. Schronisko dla osób bezdomnych, schronisko dla osób bezdomnych przebywania dłużej niż cztery, schronisko z terenu gminy. Paragraf drugi. Pomoc w formie
O których mowa w artykule o osoby skierowanej do schroniska do pobytu w których mowa w artykule ósmym ustęp cztery paragraf dwa. Przy ustalaniu opłaty za pobyt w schronisku w pierwszej części tabeli rozdziału cztery procentowo do miesięcznego pobytu, o których mowa w artykule ustęp pierwszym rozdziału prawa powyżej miesięcznej tabeli powyż miesięcznej odpłatności osoby przebywającej w schronisku liczona procentowo w stosunku do pełnego miesięcznego kosztu pobytu ustalonego przez podmiot prowadzący do stu procent nie więcej niż miesięcznej opłata za pobyt powyżej stu dwudziestu pięciu dochodu od trzydziestu do pięćdziesięciu procent, powyżej stu pięćdziesięciu do od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu, powyżej dwustu dwudziestu pięćdziesięciu, powyżej siedemdziesięciu dziewięćdziesięciu procent, a powyżej dwustu pięćdziesięciu powyżej dziewięćdziesięciu do stu procent. Zasady ponoszenia odpłatności za pobyt w schronisku przebywania dłużej niż długo w pierwszej tabeli wysokość do stu procent nie więcej niż pięćdziesiąt procent, powyżej stu dwudziestu pięciu procent dochodu powyżej dziewięćdziesięciu, powyżej stu pięćdziesięciu powyżej siedemdziesięciu do stu procent, powyżej dwustu pięćdziesięciu dziewięćdziesiąt procent. Paragraf czwarty. Formy ustalenia opłaty za dwa. Miesięczna opłata za pobyt w schronisku stanowi blokiem miesięcznego dochodu oraz procentowego wskaźnika odpłatności, o którym mowa w paragrafu trzecim ustęp dwa dotyczy kwoty pobytu miesięcznego do sami należności. Wysokość odpłatności określa się proporcjonalnie do lat biorąc kwotę odpłatności miesięczną z odpłatności i nową średnią. Opłata za pobyt w schronisku nie może być wyższa od kwoty stu procent pełnego miesięcznego kosztu pobytu. Wpłaty należności, o których mowa w ustępie drugim, w rozliczeniu miesięcznym osoba, która jest skierowana do schroniska, dokonuje kwotę opłaty Miesięczny koszt utrzymania osoby wykonanej na podstawie umowy zawartej między dyrektorem Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Grójcu a kierownikiem schroniska, na terenie którego przebywa osoba skierowana. siedem. W przypadku braku współpracy osoby lub rodziny umieszczanej w schronisku z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej
W Grójcu w ustaleniu wysokości odpłatności za pobyt w schronisku, w szczególności w przypadku niedostarczenia przez te osoby dokumentów niezbędnych do ustalenia wysokości odpłatności za pobyt.